Wróciłem, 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 wróciłem na YouTube'a. I powiem Ci szczerze, że przestałem się zajmować dropshippingiem. Nie dlatego, że on nie działa, dlatego, że zajmowałem się tym 5 lat i tak naprawdę mam już troszeczkę dosyć tłumaczenia takich podstaw. Teraz przez ostatni rok zajmowałem się czymś innym. Stworzyłem kilka swoich marek. Kilka moich marek były już stworzone już kilka lat wcześniej, ale przez ten rok stworzyłem 2 nowe marki i te 2 nowe marki udało mi się nawet zyskiem sprzedać. Dlaczego jestem na YouTubie? Dlaczego wracam na YouTube'a? Dlatego, że po prostu chyba lubię nagrywać. Ale z racji tego, że wróciłem, to mam dla Was też prezent. Pierwsza rzecz, przesyłam Wam kalkulator, link znajduje się poniżej i w tym kalkulatorze zobaczycie, na czym polega konwersja. Właściwie dowiecie się, na czym polega moja praca, czyli cały dzień myślę o tym, jak podnieść konwersję. No bo prawda jest taka, że z reklam już się nie da więcej wycisnąć i tym, co się zajmuje, to jest konwersja. Zobacz kalkulator, link poniżej. Ale po cholerę Ci własna marka, możesz mnie spytać. Jest kilka powodów. Przede wszystkim wtedy możesz sprzedawać na marketplace'ach. Na marketplace'ach są gigantyczne prowizje. Ja płacę w jednej mojej firmy 40% prowizji za sprzedaż. Więc jeżeli robisz to, co inni, to niestety nie uda Ci się na tych marketach zarabiać, na tych marketplace'ach. Więc własna marka równa się wyższa marża. Po drugie, nikt Cię nie skopiuje, no bo każdy będzie myślał, że Twój produkt to jest ten oryginalny, który chce kupić. A po trzecie, a jeżeli Ci się znudzi, będziesz chciał przejść na emeryturę, będziesz chciał przyjechać tutaj do Dubaju i kupić sobie mieszkanie i żyć do końca życia, będziesz tą markę mógł sprzedać. Ale pewnie myślisz, żeby mieć własną markę, trzeba mieć w pizdu hajsu. Tak nie jest do końca, bo wystarczy Ci sensowna domena, sensowne logo. Takie sprawy jak rejestracja marki, znaku towarowego, to są rzeczy, które możesz zrobić później, dopiero jeżeli Twój plan wypali. Pamiętaj, każda firma zaczynała od zera. Z własną marką możesz podbić świat. My sprzedajemy na Amazonie, na AliExpressie i nawet na Temu. A to jest naprawdę zajebiście proste. A ile pieniędzy potrzebujesz? Ja na przykład ostatnio zainwestowałem 5000 i dzisiaj ta firma po pół roku jest warta 3,5 miliona. Twój sukces polega na 3 punktach. Przede wszystkim musisz już coś sprzedawać. 2. Musisz ciągle mieć taką chęć do rozwoju, samodoskonalenia się, nie tylko ciebie, ale swojego produktu. Trzecia rzecz, musisz zaryzykować. No dobra, ale porozmawiajmy o konkretach. Zapisałem kilka liczb, żeby ich nie przegapić. Porównanie sklepu, który nie ma marki, a sklepu, który jest marką. Czyli to jest marża 10%, a jeżeli masz własną markę, nawet 60%. Ja mam w sklepie znacznie więcej. Znam osoby, które mają nawet 98% marży. Powracający klienci. Nie mając marki jest to 8%. Jeżeli masz markę, to 45%, a taka realna wartość to jest 25%. Kolejna rzecz to jest wartość koszyka. 120, a średnio we własnych markach to jest 240 zł.
Masz mniej zwrotów. Jak wiesz, zwroty to jest bolączka e-commerce'u. Jeżeli nie masz marki, te zwroty potrafią być na 12%, masz markę 3%. Oczywiście wszystko zależy też, w jakiej branży działasz, bo jak działasz w odzieżówce, to nawet możesz mieć 80% zwrotu. No i to jest wszystko związane z tym, że średnia wartość klienta jest znacznie większa. No dobra, ale skąd brać pomysły? Oto moich 7 genialnych pomysłów, które pozwoli Ci otworzyć własną markę. Firma Domino's genialnie rozwiązała problem klientów, bo jeżeli klient dzwoni i chce zamówić pizzę, to on jest już głodny, więc oni postawili na szybki czas dostawy pizzy, czyli albo w 20 minut dostarczymy Ci pizzę, albo jesz za darmo. Społeczność i fora. Wejdź na przykład na grupę Facebooka, wejdź na grupę poświęconą uprawie warzyw i zobacz, z jakimi problemami oni się borykają. Dane z rynku, nieśmiertelny Google Analytics. Zobacz, na co jest rynek. Wejdź na Answer the Public i sprawdź, czego ludzie szukają. Twoje zainteresowania i doświadczenia. Może na przykład podróżujesz, no to wymyśl jakiś gadżet związany z podróżowaniem. A może hodujesz rybki? Myślę, że to także dobry kierunek. Znajdź prosty produkt, który w internecie obecnie jest używany od lat i spróbuj zrobić wersję 2.0 tego produktu. Zrób to tak, że użycie tego produktu, żeby dawało nam taki efekt wow! Zobacz, jakie są trendy. A jak myślisz, jaki jest teraz największy trend? Nie wiesz? To ja Ci powiem. AI, czyli sztuczna inteligencja oraz inspiracje praktyczne. Za każdym razem, jak przeglądasz swój telefon, tracisz na to setki godzin, to zapisuj sobie ciekawe reklamy. Coś, co sprawiło, że dany materiał miał bardzo dużo reakcji. Może to jest właśnie Twój pomysł na produkt. Na koniec tego filmu sprzedam Ci jedną mądrość. Przestań sprzedawać cudze historie, zacznij tworzyć własne. I teraz, jeżeli jesteś zainteresowany tym, jak otworzyć własną markę, napisz na komentarzu własna marka, a jeżeli dużo osób się zgłosi, stworzę specjalną grupę, gdzie pokażę Ci, jak ja buduję marki i jak idę na 10 milionów w tym roku. Dzięki!